Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w ulubieńcach miesiąca czerwca. Mamy w czerwcu kilka odgrzewanych kotletów, mamy też sporo nowości. Jest tutaj dosyć mocno makijażowo, mam też no dwa, trzy, można powiedzieć dwa, dwa buble. Więc zacznę od zapachu, który już kilka razy w tym roku Wam pokazywałam. Jest to Viva La Juicy Juicy Couture. Wykończyłam trzydziestkę, kupiłam setkę. W naprawdę fajnej cenie można znaleźć te zapachy w internecie. Ja się jeszcze tutaj nie psikałam, więc pozwólcie, że z Wami, z Wami to zrobię, przy Was to zrobię. Jest to zapach bardzo słodki, taki bez ograniczeń wiekowych w moim odczuciu, bo i dla piętnastolatki, i dla sześćdziesięciolatki myślę, że będzie to fajny zapach. Nie ma takich ograniczeń ani odnośnie wieku, ani pory dnia. Myślę, że może niekoniecznie do biura takie słodkie zapachy, chociaż nie wiem, w biurze chyba nie... Czy ja pracowałam kiedyś w biurze? Nie. Więc ciężko mi powiedzieć, czy do biura bym używała ten zapach, ale kolejny raz no, no po prostu uwielbiam. Wiedziałam, że jak skończę, to muszę mieć kolejną <laughs> flaszkę na, na zapasie. I teraz jeśli chodzi o pielęgnację, mam tylko, patrzę, czy mi się nic tutaj nie, nie rozlewa, bo mam błyszczyk. Dwa produkty do pielęgnacji to są moi starzy ulubieńcy. I na początek, więc jakby tutaj nie ma dużego zużycia, ale wiedziałam, że to są produkty, które na mojej cerze się fantastycznie sprawdzają i których właśnie mojej skórze brakowało. I jest to po pierwsze produkt marki Fresh. Jest to dokładnie taki jakby serum dwufazowe, które tutaj zresztą widzicie, że jest takie odseparowane, więc za każdym razem należy to porządnie wstrząsnąć. I tutaj dosłownie dwie, trzy krople ja sobie tutaj zawsze aplikuję na wierzch dłoni i wciskam w czystą skórę. Najczęściej właśnie jako pierwszy krok i na to kładę kolejne produkty. Jest to produkt, który naprawdę przefantastycznie nawilża moją skórę. Moja skóra teraz w ostatnim czasie jest taka jakby z tendencji normalnej w kierunku trochę suchej czy wrażliwej. Może nie, że się jakoś bardzo przesuszam, czy nie, że mnie skóra swędzi i tak dalej, ale no po prostu czułam, że moja skóra potrzebuje czegoś konkretniejszego, mocniejszego, nie jakieś tam, wiecie, tylko zwykłe mgiełki, czy jakieś e, takie basicowe toniki, czy hydrolaty. Tutaj było potrzebne coś mocniejszego. E, I ja kupiłam ten produkt, pokazywałam Wam to, nie wiem, czy to na TikToku, czy e, na Instagramie, że była promocja właśnie na stronie Spencer Kay, e, że było chyba, jak wydasz sześćdziesiąt minus piętnaście funtów, i to się kumulowało, wydało się sto dwadzieścia, to miało się minus trzydzieści i tak dalej, i tak dalej, więc ja sobie kilka właśnie produktów kupiłam wtedy na tej promocji, bo sześćdziesiąt funtów jakby w kieszeni zostało i to był jeden z tych, z tych kosmetyków i naprawdę absolutnie go uwielbiam. Jest drogi, bo w cenie regularnej pięćdziesiąt dwa funty to jest bardzo dużo, ale są czasem Rzeczy, które ja uważam, że na które jakby po prostu mi, mi nie jest szkoda, jeśli widzę zwłaszcza, że jest działanie na mojej skórze, a ja jestem jednak dosyć wybredna, więc tutaj naprawdę bardzo mocno nawilżający produkt, który się super sprawdza. No myślę, że za, dla cery przetłuszczającej się niekoniecznie, ale cera właśnie taka sucha, przesuszona, po zabiegach, po solarium, po wakacjach, skóra dojrzała, skóra cienka, to jest naprawdę fajna rzecz i ja pamiętam, że ten produkt pierwszy raz zobaczyłam chyba jak oglądałam szkolenie online u konturowni i właśnie tamten produkt był pokazywany i mówię, no dobra, kupię. Więc pierwszy, pierwsza flaszka wystarczyła mi chyba na około dziewięć do dziesięciu miesięcy używania codziennie, także no, produkt jest, jest wydajny. I drugi produkt, który już używałam lata, lata temu i jakoś Wam wspominałam też właśnie, że przy okazji warsztatu właśnie z moją klientką wspominałam o tym produkcie, bo wysłałam jej jakiś tam link chyba do tego Hydra Beauty Lotion właśnie z Chanel, ale kiedyś, dawno, da, dawno, dawno temu miałam właśnie ten produkt, to jest Hydra Beauty Micro, Micro Serum i jest to serum, które jest bardzo lekkie, żelowe. Tutaj nie wiem, czy to aparat odda, ale tutaj niby w konsystencji są niby takie jakby bąbelki, coś takiego, takie ala kuleczki, ale w momencie, kiedy produkt nam tutaj wychodzi, wiecie, trzeba oszczędzać, bo to, bo to Chanel, <laughs> więc kiedy produkt nam tutaj wychodzi z opakowania, to jest po prostu taki bardzo, taka lekka konsystencja żelowa, która się bardzo szybko wchłania, która właśnie tak skórę tak jakby na, dodatkowo nawilża. E, tak, jest bardzo produkt lekki. Myślę, myślę zresztą, że dużo osób na okres taki letni e, z podobnymi skórami jak moja wybiera produkty żelowe. Ja ostatnio nawet sama widziałam, chyba teraz dalej ta promocja jest, nie wiem, czy się nie skuszę, na Feelunique na produkty marki Lumene. To są produkty, które gdzieś tam widziałam właśnie na internecie, na Instagramie. Myślę, że cenowo dosyć tam przystępne, bo to w granicach chyba wszystko było tak poniżej dwudziestu funtów jeszcze na jakichś tam promocjach. Ja też mam ten kod zniżkowy na Feelunique, więc jakbyście chciały, to możecie spróbować, czy ten kod też dodatkowo wchodzi. Pod filmami ten kod powinien być w opisie. Muszę to sprawdzić w momencie, jak będę ten filmik wrzucała. Ale właśnie tam widziałam taką chyba hydrożelową maskę na noc, którą można też nakładać, więc myślę, że na coś się skuszę, no bo to lato w Anglii jest takie, wiecie, już myślę, że to, co miało być najcieplejsze, to już, to już było, ale takie produkty żelowe to jest coś, co ja, co ja lubię. I właśnie na to serum się skusiłam z tego względu, że miałam ochotę na coś takiego lekkiego, ale dosyć mocno nawilżającego i ten zestaw razem po prostu bardzo dobrze się uzupełnia, pomimo że to są dwie różne konsystencje. I na przykład na dzień dzisiejszy e, skończyłam swój, czekajcie, gdzie to mam? O, skończyłam swój krem z Sensumare i tutaj miałam właśnie też w próbkach taki krem z Chanel Hydra Beauty krem żel i powiem Wam, że dzisiaj właśnie użyłam ten krem żel pod makijaż i naprawdę, no taki Ni to lekki, a treściwy, szybko się wchłaniał i czuć, że ta skóra była taka, jak to mówię, taka fajna, taka, taka bouncy, więc fajna rzecz. I tyle, jeśli chodzi o pielęgnację i zapachy. No i teraz może, może teraz buble, może teraz coś średniego. Na tej promocji właśnie na stronie Spence and Kay kupiłam produkt, który już od dawna gdzieś tam miałam z tyłu głowy, że chciałabym przetestować. Jest to Hourglass Veil Soft Focus, Soft Focus Setting Spray. Jest to spray, który w cenie regularnej kosztuje chyba czterdzieści parę funtów, więc jest bardzo, bardzo drogi. I powiem Wam szczerze mówiąc, że tutaj sto dwadzieścia mililitrów, bardzo fajna przychodzi jakby tutaj um, forma jakby aplikatora, bo ta mgiełka jest turbo lekka, bardzo delikatna, ale ja mam wrażenie, że ten produkt mi w ogóle makijaż jakby bardzo słabo ściąga pudrowość, co większość produktów jednak tego typu robiła. A jeśli chodzi o jakieś przedłużanie trwałości, to tego w ogóle nie zauważyłam. Mam wręcz wrażenie, że makijaż mi się szybciej wyświeca przy tym produkcie, więc to jest taki produkt na zasadzie, że go jeszcze testuję, bo to wiadomo, że podkład może wyglądać różnie z różną pielęgnacją, różną bazą, inną aplikacją, różnymi pudrami. Na przykład teraz też mam nowy podkład, który który testuję i na przykład wczoraj miałam go w takiej kombinacji, że Andrzej powiedział do mnie, że widać, że mam tapetę i że twoja twarz wygląda jak cytryna. Ja mówię w sensie, że co? On mówi, no widać taką strukturę na buzi, co raczej tego nie mówił, więc jakby, no wiecie, <laughs> trzeba testować, zanim coś się na jakiś temat się tak głębiej chce wypowiedzieć, ale tutaj no z różnymi kombinacjami jednak ten produkt mi się nie sprawdził, więc jeśli macie podobne preferencje do mnie, no to nie wiem, czy, wam, czy ten produkt też się Wam sprawdzi. Także do pracy go niestety nie wywiozę, a szkoda, bo to jednak tak miło postawić taki, wiecie, coś drugiego, powiedzieć do klienta i ta klientka by się pytała, a co to? A będzie, a taki tam spray i tak dalej. I później ona sobie sprawdzi, że on kosztuje tyle hajsu i ona sobie pomyśli, o, mówi, o, takie drogie produkty na mnie używa, więc no tutaj niestety tego chyba efektu wow, jakie drogie produkty na mnie używa, nie będzie, bo cały czas Wam e, mogę polecić, co absolutnie kocham i uwielbiam, to jest ten setting spray od Charlotte. Więc często właśnie nawet na warsztatach e, baza ze średniej półki cenowej, podkład z Essence, ale mówię, ale Charl- na Charlotte to musisz e, odżałować, bo to jest produkt, który naprawdę sprawia, że ten makijaż będzie się super trzymał. No i jeszcze dwa produkty typu buble, e, które w ogóle jakby miał inną konsystencję w sklepie, inną konsystencję, kiedy przyszłam do domu i jest to właśnie kolekcja, która teraz jest na wyprzedaży z marki Kiko. I tak jak mówię, w sklepie, kiedy właśnie byłam w Nottingham i robiłam właśnie swatche, razem z Agą mówiłyśmy, o, ale ładne produkty i tak dalej. I jest to kolekcja Dolce Diva i są to magnetyczne, e, sypkie cienie. I tutaj jest odcień zero cztery i zero trzy. Ja muszę uważać, bo ja w tej koszuli za chwilę znowu chcę wyjść i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ten produkt, jak Nie wiem, czy teraz tak aparat uchwycił, ale e, kiedy o, otwieramy, zamykamy, to jakby ten, ten cień tutaj jest jakby faktycznie w takiej formie, nie wiem, czy to aparat e, odda, ale on jest tutaj, to jest po prostu jakby sypki właśnie pigment, taki bardzo piaskowy, drobno zmielony, yy, który w momencie, czekajcie, wam pokażę, jak robimy swatcha, to ja mam wrażenie, że na tym swatchu nic nie widać. Kiedy dajemy go, kiedy ja go dałam właśnie na powiekę kilka razy i delikatnie go wyblendowałam, to on znikał. Także to jest po prostu jeden z tych produktów pod tytułem y, produkty bez sensu, bo y, no mówię, tutaj niby o, na swatchu coś jest widoczne, ale tylko wystarczy delikatnie, Jezus, zaraz, no wszędzie już to jest, tylko co, co dotknę, to po prostu się sypie, sypie. Także masakra, ja to po prostu wyrzucam, bo na, na bazę pod cienie próbowałam to e, zaaplikować. No tutaj tylko de, po delikatnym wyblendowaniu to po prostu to tak znika, że no mówię, to jest produkt bez sensu. Więc ja to wyrzucam, ja to po prostu wyrzucam, to się do niczego nie, nie, nie nadaje, także wam, e, wam nie polecam, bo po prostu beznadzieja. Ale teraz przejdźmy do tej przyjemnej części i może zacznę od tej części drogeryjnej, bo w tym miesiącu jest troszkę bardziej prestiżowo. Są dwa produkty z drogerii i cztery takie na zasadzie, no to już kosztuje. I po pierwsze maskara z marki Essence Lash Princess Mascara, ta z taką właśnie jakby fioletową wstawką. Szczoteczka wygląda w ten sposób. To jest taka jakby tradycyjna, wywinięta choinka. I ja mam aktualnie zrobioną na y, rzęsach, ja to mówię laminację, niektórzy mówią, to nie jest laminacja, to jest lash lift, lash lift, ale no jakby no produkt y, raczej jest ten sam używany, tylko po prostu tutaj mamy z wałeczkiem, więc ja mam tylko tutaj delikatnie y, przeciągnięty y, tusz po rzęsach, dosłownie y, jedna, jedna warstwa, to było profesjonalne y, pokazywanie, więc przy okazji laminacji tak też te rzęsy wyglądają, ale co wam powiem, że na moim TikToku jest filmik, gdzie wam pokazałam przed laminacją, jak te rzęsy wyglądają i TikTok jest tak samo jak Facebook i jak Instagram, czyli Anna Przybylska Beauty. Nie musicie mieć założonego TikToka, profilu na TikToku, żeby wejść w link i zobaczyć moje filmiki, tak mi się wydaje, więc tam was zapraszam, bo tam ostatnio też całą kolekcję nowych pomadek z Essence y, przesłoczowałam, tych y, Shine, coś tam. Czekajcie, tutaj sobie... Zost- nie, nie mam je? Gdzie ja mam? W torebce chyba. Ale Semi Shine. Tam jest cała kolekcja pokazana i powiedziany jest, który kolor dla którego typu kolorystycznego, więc tam was zapraszam. Staram się nie wrzucać wszędzie tego samego, żebyście mogli zaglądać tu i tu i żeby były różne rzeczy. Staram się, nie zawsze, nie zawsze to się udaje. Ale maskara właśnie, która jest wiralem na TikToku, którą bardzo dużo osób właśnie z tego kącika beauty polecało i mówię, no dobra, kupię, zamówię. I naprawdę efekt daje bardzo, bardzo fajny, więc jeśli myślę, że jeśli lubicie ten efekt L'Oreal Telescopic, to ta maskara też Wam się sprawdzi, z tym, że ta kosztuje chyba trzy i pół funta, a nie tam jedenaście, także taka różnica. I uwaga, uwaga, uwaga. Coś, co ostatnio coraz częściej się zdarza, czyli Odpowiedni drogeryjny produkt dla zimnego typu kolorystycznego. I kochani, ja Wam to przedstawiam. To jest moje odkrycie. To jest marka Catrice Clean I D Mineral Bronzer zero dziesięć Light, bez plastiku, um, silikonów, zapachu, olejów mineralnych, osiemnaście gramów produktu za chyba pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak wygląda w środku. Tutaj też, też mamy lusterko, także super sprawa. Tak wygląda bronzer. E, mam go również dzisiaj na, na policzkach. Z tym, że nie jest jakoś tak też bardzo mocno nałożony, no bo nie chciałam e, przeginać, no bo tak mówię, za chwilę muszę wyjść z domu, w sumie już chciałabym wyjść z domu, ale nie śpieszy mi się dzisiaj, więc jest to bronzer, jest jeszcze odcień chyba, e, bo to jest odcień light i tak jak mówię, on będzie odpowiedni dla e, zimnych typów kolorystycznych, dla lat, dla zim, jest fantastyczny, nie ma tutaj w nim nic pomarańczowego, nic ciepłego, e, tony są bardzo takie właśnie neutralne, nie jest to też szary bronzer, także nie bójcie się, jest e, średnio napigmentowany, jest ogromny, delikatnie się pyli, ma takie bardzo ładne satynowe wykończenie i jest na tyle właśnie delikatnie też napigmentowany, że nie zrobicie sobie nim krzywdy. I ogólnie do bronzerów ja Wam mogę polecić takie bardziej rozczapiżone pędzelki, większe rozczapiżone, ale to też jest kwestia tego, jak macie dużą buzię, jak, ile tutaj macie miejsca, jeśli chodzi o policzki, ale im bardziej rozczapiżone pędzle do bronzera, tym mniej produktów przyniesiecie i istnieje mniejsze ryzyko zrobienia sobie plam, bo jeśli bierzecie pędzle, które są bardziej ubite, no to ubity pędzel trochę inaczej produkt przenosi, więc nawet te pędzle z, e, czekajcie, tutaj mam, o, mam, akurat, akurat mam wyprane, te z Wilko z tej ostatniej kolekcji, ten kosztuje chyba cztery funty, taki duży puchaty i taki duży puchaty też jest jak najbardziej ok do, do bronzera, lub taki mniejszy też jest całkiem ok, także to są pędzle za kilka, za kilka groszy, które się naprawdę bardzo fajnie sprawdzają, także ja Wam mogę polecić, zresztą wiecie, że jestem Wilko Girl, że tam często zaglądam i Wam coś, coś fajnego wynajduję, ale ten bronzer naprawdę jest bardzo, bardzo fajny i mogę Wam go, Wam go polecić. Trochę się obawiałam tego, jak będzie wyglądał na żywo, bo mówię, no to, że jest light, a drugi jest medium, niekoniecznie znaczy, że to będzie mój odcień, ale no jest bardzo dobrze, bardzo dobrze i też super się cały dzień utrzymuje. No i też bronzer super cień na całą powiekę, nałożony puchatym pędzlem, wyblendowany, tak samo przy dolnej linii rzęs, coś już na tym oku jest, paluchem przeciągnąć rozświetlacz i już jest make-up oka zrobiony. Także bardzo, bardzo Wam serdecznie polecam i te dwa produkty ja mam ze strony justmylook. Także tam jest super szybka wysyłka, darmowa wysyłka na każde zamówienie, chyba że chcecie mieć szybszą przesyłkę, no to tam trzeba zapłacić, ale, ale polecam. Myślę, żeby zamówić jeszcze na odcień zero dwa i sprawdzić, i zamówić jeszcze jedną jedynkę i yy, właśnie zabrać do pracy, żeby pokazać klientkom, bo yy, lubię dawać wybór, tak? Czy na przykład używamy czegoś na warsztatach bardziej drogeryjnego, Czy wysokopółkowego. A jeśli są fajne, drogie produkty, to dlaczego ich nie pokazywać? No i teraz ta półka pod tytułem prestiżową. I zacznę może od mojego takiego numeru uno tego miesiąca. Więc gdybym, gdybym Wam miała polecić jedną rzecz, to bym poleciła właśnie tą paletkę. Jest to Huda Beauty Gold. Paletka, o której słyszałam takie opinie, jak gdzieś tam ktoś wrzucał na Instastory, że to już było, znowu to samo, o Jezu, beznadziejne, nie, pas, nie dla mnie. Dziewczyny, to jest chyba jedna z najlepszych paletek, jaką widziałam tak naprawdę na rynku w ostatnim czasie. Jeśli lubicie tego typu make-up jak ja, czyli taki makijaż, że właśnie e, można sobie budować delikatnie załamanie powieki i przeciągnąć coś błyszczącego na środek oka. Ja dzisiaj właśnie tą paletką mam zrobiony makijaż. Tak to wygląda, tak to się prezentuje. E, dla niektórych to już jest taki bardziej mocny makijaż, dla mnie to jest taki typowo dzienny, bo ja lubię mieć delikatnie zaznaczone załamanie i rozświetlony przód oka. I kochani moi drodzy, ja tą paletkę chyba muszę kupić jeszcze jedną do pracy, żeby nie wozić jej tam i z powrotem. I tutaj tak naprawdę mamy tylko trzy maty, reszta to są blaski, ale ta paleta jest turbo wyjątkowa. Ta paleta robi tak piękne makijaże, że ja przez cały miesiąc właśnie, kiedy do pracy używałam tych cieni, to moje klientki po prostu mówiły: a nie, ale to masz ładny makijaż oczu i tak dalej. I ja mówiłam, że właśnie to jest naprawdę jeden ciemniejszy cień, wyblendowana góra i paluchem przyciągnięte coś błyszczącego i było, no ale ładnie, nie mogła się na ciebie napatrzeć w ogóle. Także wiecie, bardzo, bardzo komplementy yy, miłe zbierałam, jeśli chodzi o mój makijaż oczu. I teraz tak, tutaj mamy tak naprawdę, jeśli chodzi o odcienie, bo ten bronzer, on trochę za ciepło wypada w, w podglądzie, bo on nie jest, nie jest ciepły w ogóle. I to jest taka paletka typowo neutralna. Jedyna rzecz, która tutaj jest taka właśnie wybijająca się, no to to jest ten, ten taki standardowy złoty cień. Ale e, tak naprawdę ja uważam, że to jest idealna paletka znowu dla zimnych typów kolorystycznych, jeśli Wy lubicie, dziewczyny moje, e, blask. Ale myślę, że e, ogólnie to też jest paletka, w której wiosnę i jesień też będą dobrze wyglądały, bo można sobie troszkę po prostu wziąć waszego cieplejszego bronzera e, i wymieszać ten róż czy bronzer z czymś cieplejszym, bo ja jestem właśnie taka zachęcająca do mieszania produktów, bo już Wam to mówiłam przy okazji chyba, e, czekajcie, Wam pokażę. O, tej paletki od Hudy, którą absolutnie uwielbiam i która tutaj, no tak w pierwszym rzucie się wydaje bardzo ciepła. O, tutaj proszę ta paletka. E, Ale ja sobie po prostu biorę wszystkie te brązy, mieszam z tym, o, zgaszonym właśnie jasnym różem i już mi się tworzy trochę chłodniejszy cień, więc wiecie, trochę kreatywności, trochę, trochę mieszania. Kupiłam też ponownie tą paletkę New Nude, którą, no to jest dru- drugi raz kupiłam ta sama paleta, którą też absolutnie uwielbiam. No i ona już jest taka typowa właśnie dla zimnych typów kolorystycznych, naprawdę się fantastycznie sprawdza. E, Tutaj właśnie te brązy są takie wymieszane trochę z, z różem, więc ona jest fantastyczna. No i mówię, ja cienie od Hudy naprawdę lubię.
Więc yy, zawsze można trochę pokombinować, żeby sobie tak troszkę bardziej dopasować cienie do siebie, jeśli chodzi o, to, o tą temperaturę. Yy, więc jeśli chodzi o to, co ja mam dzisiaj na oku, to tak naprawdę mam tylko transparentny puder pod łukiem brwiowym, dużym puchatym pędzelkiem nałożyłam właśnie ten taki yy, nude, odcień załamanie i yy, puchatym pędzlem wyblendowałam granicę tym, yy, tym jaśniejszym właśnie yy, beżem i tylko na taki bardzo puchaty, płaski pędzel dam sobie odrobinę tego brązu, że tylko żeby przyciągnąć przy linii rzęs, żeby troszkę e, przyciemnić. I właśnie na Glam Glue, ogólnie muszę sobie teraz w mieście e, kupić sobie N Y X Glitter Primer, bo tego tutaj już mam naprawdę bardzo, bardzo mało tego produktu, a jednak dosyć często e, używam. Po prostu sobie wzięłam na palce, wymieszałam te dwa kolory. I tutaj właśnie mamy różną konsystencję, różną strukturę, formułę tych cieni. Jedne są takie bardziej opalizujące, drugie takie bardziej jakby takie chunky, yy, ale to, jak pięknie wygląda makijaż oka i jak może być szybki z tą paletą, no to to jest po prostu miód. Miód, mistrzostwo i to jest paleta, którą fanki blasku na oczach no po prostu powinny mieć. Także teraz może swatche Wam porobię. O, czekajcie, ten, ten, ten. Bardzo lubię ten, co jest tutaj pierwszy od lewej, kiedy ta paletka jest otwarta. Więc czekajcie, tutaj jeszcze jeden palec wolny, to może, może, może ten. O! I no nie wiem, czy to aż taki daje efekt wow teraz na podglądzie, ale uwierzcie mi, że na żywo no po prostu coś pięknego, coś cudownego. Bardzo Wam tą paletę polecam. Mój absolutnie ulubiony zakup miesiąca. I kupiłam chyba na stronie Cult Beauty, jak była jakaś promocja, chyba minus dwadzieścia procent na, nie wiem, czy tam na paletki, czy na chude, czy jakaś tam była promocja, gdzieś to właśnie zobaczyłam. I mówię, dobra, biorę. I naprawdę paleta jest fantastyczna. Cieszę się, że ją kupiłam. No i teraz też z tego działu, jak to już powiedzieliśmy wcześniej, prestiżowego, e, rzeczy do policzków. Tutaj naprawdę mamy róże i rozświetlacze. E, Paletka też właśnie kupiona na, na promocji, to jest Natasha Denona Love Cheek Duo i to jest, ten, to jest to duo, które było chyba teraz na, e, <laughs> nie na Wielkanoc, tylko na, na Wielkanoc, na walentynki e, wypuszczone. W środku wyglądają produkty w ten sposób. No i to już są takie typowe właśnie produkty, z którymi trzeba umieć pracować, bo kiedy ja pierwszy raz sobie zrobiłam swatcha tego różu, to mówię, o nie, w ogóle co to, co to ma być? Bo tutaj konsystencja jest taka kremowo-pudrowa, dosyć, dosyć ciekawa. Pigment jest bardzo mocny i przy, nie, i, i przy nieumiejętnej aplikacji można sobie zrobić naprawdę efekt takiej, no, mm, no takiego przemalowanego, przemalowanego polika. Jest to produkt, który przez chwilę jest jakby taki pudrowo, jakby taki właśnie kremowo-gumowy, konsystencja jest bardzo ciekawa, a za chwilę robi się właśnie taki bardziej jak puder i zastyga. I ja zauważyłam, że ten produkt najlepiej się aplikuje właśnie delikatnie palcem albo dosyć wysoko porowatą gąbką. I tutaj z drugiej, i też mam go dzisiaj na policzkach, tylko tak mówię delikatnie, ale bardzo ładnie wygląda i super jest trwałość. No i tutaj jest gwiazda tej palety, to jest właśnie rozświetlacz, który jest taki właśnie różowo-szampański, no taki typowy rose gold. No i zobaczcie, jak on tutaj wygląda na... O, proszę, no efekt po prostu metalu. Ja mam jedną paletkę od um, Nataszy, taką małą, którą Wam już kiedyś pokazywałam i wiecie, że ja te cienie bardzo, tą paletkę bardzo, bardzo lubię. No i akurat tutaj się trafiła na promocji, więc, więc się szarpnęłam. Mam też ten rozświetlacz dzisiaj na, na policzkach. Jest naprawdę, jest naprawdę intensywny, super trwały, no widzicie, no, no z daleka nawet. Że to takie, że im ciemniej, im dalej, ten rozświetlacz jest często mocniej widoczny. Więc jeśli się nad tą paletką zastanawiałyście, to e, myślę, że ona jest naprawdę warta zakupu. I pomimo, że to jest taka kolekcja e, <laughs> nie wielkanocna, tylko walentynkowa, to raczej to są produkty dostępne przez dłuższy czas. To nie jest tylko tak, że o, chwilę dostępne i zaraz, e, zaraz już tego, tego nie ma. Także jestem bardzo zadowolona z zakupu. Używałam, testowałam, przez chwilę się trochę bałam właśnie tego, e, tego odcienia, tego, tego różu, bo on jest taki dosyć e, specyficzny, ale naprawdę ładnie na policzkach wygląda. No i teraz jeszcze kolejne dwa produkty do policzków. To też jest jakby rozświetlacz i róż. E, Z tym, że rozświetlacz jest w płynie. Mam nadzieję, że jest cały czas dostępny. Jak nie, no to wybaczcie, no ale pokazuję. Jest to właśnie e, produkt od Charlotte Tilbury, to jest ten odcień Pillow, Pillow Talk i jest też taki odcień e, złoty. Gold Gasm, czy jakoś tak, złoto orgazm, taka wiecie, kombinacja dwóch słów. I ja właśnie dostałam tam ten produkt kiedyś jako gratis przy jakichś większych zakupach i robiłam sobie jakiś tak swatcha, mówię, ale to jest żółte, takie żółte złoto, wstrętny swatch. Ale jakoś tak raz mówię, a zobaczę jeszcze raz. Wyblendowałam na ręce, miałam klientkę, mówię do niej, daj, daj rękę, zobaczyłam, jak to u Ciebie wygląda. I jak to się zblendowało, girl, jak to pięknie wyglądało i nie było w ogóle ani żółte, ani złote, tylko tak się pięknie dopasowało do skóry, że po prostu jakaś petarda. Więc teraz e, co warsztat i właśnie gdzieś tam mam jakąś jesień czy wiosnę, to trochę tego rozświetlacza właśnie dajemy. I to jest produkt, który niektórzy używają jako rozświetlacz, yy, różorozświetlacz. Ja Wam może ten odcień Pillow Talk pokażę. On jest taki typowy właśnie na e, takiej rose gold różowej bazie. O, proszę bardzo. Trochę taki szampan, trochę taki e, rose gold. Bardzo ładny właśnie dla zimnych typów kolorystycznych. I ja mam też właśnie dzisiaj ten produkt na policzki nałożony i na to właśnie mam to duo od Charlotty. Bo tak naprawdę, kiedy w internecie gdzieś widzicie taki efekt e, właśnie Glow skin, glass skin i w ogóle taki, wiecie, turbo glow, no to to są produkty w kremie. Pudrami raczej takiego efektu się nie uzyska, chyba że pod pudrem jest krem. Dobra, włączyło się, ale to już ostatni produkt. Ostatni produkt, który również jest powrotem do <laughs> przeszłości, jest to róż marki Hourglass w odcieniu Dim Infusion, który wygląda w ten sposób, czyli wszystko w takiej właśnie jednej rodzinie kolorystycznej. I produkty Hourglass, pomijając ten, ale chodzi mi właśnie o bronzery. Bronzer, który miałam z Hourglass, ten najjaśniejszy od nich z kolekcji, to po prostu na warsztatach myśmy go wykończyły do końca, wylizały, tam już nic nie zostało, ja go zdenkowałam. E, róże uważam, że są bardzo ładne, dają taki efekt po prostu, nawet na, na żywo, ten policzek jest taki zdrowszy, taki gładszy, taki no, piękniejszy. Hourglass to jest taka marka dla mnie upiększająca bardzo mocno, taka naprawdę taka wyjątkowa. Jak się siedzi w make-upie, to się widzi te, te, te różnice, że jakoś ta skóra tak, tak, jakoś tak piękniej wygląda. Coś, coś w tych produktach jest. A puder, właśnie muszę go przywieźć z pracy, bo w pracy raczej, raczej nie używam. E, ten taki ich wykończeniowy, nie setujący make-up, tylko po prostu na sam koniec można taki puchatym pudrem, na, e, puchatym pędzlem nałożyć, żeby taki efekt jeszcze większego jakby wygładzenia, e, wyrównania takiego wszystkiego, takiego, wiecie, takiej, e, takiej pięknej skóry. To jeśli szukacie właśnie róży i macie trochę większy budżet, bo <laughs> one są, one są drogie, bo ogólnie marka, marka Hourglass do tanich, do tanich nie należy, ale tak jak mówię, są produkty, na które myślę, że warto trochę więcej wydać, tym bardziej, że jak macie jeden dobry róż tak naprawdę, który jest do Was dopasowany, to wy nie potrzebujecie nic, nic więcej. I tutaj ten odcień, czekajcie, Wam może tak pokażę delikatnie na, na palcu, jak wygląda, z tym, że no ciężko jest swatchować róże, bo y, chcąc pokazać pigment, jak wygląda naprawdę, musiałabym, wiecie, smarować, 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 a na policzku to jednak trochę inaczej wygląda, ale jest coś takiego w tych, y, w tych różach, że one właśnie dają taki efekt rozmiękczenia, takiego wygładzenia, takiego, takiego wręcz filtra, można powiedzieć, na twarzy, na żywo, a na zdjęciach właśnie ostatnio miałam tak, że jakiś tam, y, robiłam sobie jakiś tam y, selfie, czy czy no chyba selfie robiłam, czy nie, coś, coś tam nagrywałam, coś tam yy, i tak patrzę, mówię, kurde, ale ten policzek wygląda, co ja mam na buzi? Ja mówię, a Hourglass, dobra, to już, to już wiadomo. Więc yy, to są wszyscy moi ulubieńcy. Skromnie, ale konkretnie. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podoba. Jeśli chodzi o moją biżuterię, która mi się cały czas widzę, że kręci i chyba przez cały filmik była krzywo, ale tak to się patrzy w aparat, a nie, a nie w podgląd. Więc wam powiem jeszcze, że te kolczyki to są z Missoma, łańcuszek to jest przepiękny taki nowy Snake Daisy, a tutaj mam takiego właśnie turkusowego Tousa i ogólnie ten naszyjnik to też był ulubieniec mojej, ulubieniec z zeszłego miesiąca. Kolczyki jeszcze z bliska.
No, także z mojej strony to wszystko. Widzimy się w kolejnym filmiku. Ogólnie już wiem, że w lipcu tych filmów na pewno będzie mniej i w sierpniu też będzie mniej, dlatego zapraszam Was serdecznie do swojego Instagrama, bo tam jestem codziennie. No i staram się też być kilka razy w tygodniu na TikToku. Także do zobaczenia. Pa, pa.